To, że Niemcy są słabsi, to jest oczywiste, bo ja nie pamiętam, no Włosi raz obronili Mistrzostwo Świata.
Nie, nikt chyba nie obronił Mistrzostw Świata.
Włosi, Włosi, bo mieli trzydziesty czwarty, trzydziesty ósmy.
A,
No, a, ja już, ja już na świecie byłem.
historia jakaś.
Vittorio Pozzo, trener, słuchaj, no to w ogóle nie masz pojęcia. W każdym razie mówię normalnie, Brazylia obroniła, to było pięćdziesiąty ósmy, sześćdziesiąty drugi też, ale tak w ogóle to nikt nie broni mistrzostw. Wszystko jedno, czy świata, czy Europy. Hiszpanie obronili mistrzostwo Europy.
No, tak.
Teraz zresztą uważani są za jednego z faworytów, że również teraz wrócą na, wrócą na to siedzisko takie godne. No mówiąc szczerze,
No według Wesz, według Weszo mają najlepszego piłkarza tych mistrzostw do tej pory.
jak to ciekawe, Iniesta, no dla mnie to taki dziadunio troszeczkę, ale
Andres Iniesta. Tomek Ćwiąkała też tak uważa, że to właśnie jest najlepszy piłkarz mistrzostw.
no ale wiesz, Tomek to ma na razie pojęcie takie jak to Tomek, no. Jak będzie Tomaszem, to będzie miał większe, więcej porównania. Jeżeli miałbym z Hiszpanii kogoś naprawdę ze wszystkich, to Moratę, a z innych wszystkich piłkarzy, wydaje mi się, że najciekawsze jest to, jak grają Włosi, bo tam we Włoszech się każdy totalnie głupio nazywa, a totalnie dobrze gra.
Ale ze wszystkich.
Kompletnie to jest zaskakujące i mnie to właśnie dziwi, że właśnie takie kluby Juve, Inter i tak dalej, to one wciąż wygrzebują gdzieś jakichś zawodników z charakterem, tak?
Tak, i z, lepią z nich, lepią, lepią drużynę i kurwa nie da rady przejść.
Byśmy mogli powiedzieć z jajami. Dokładnie, ale ten, i to jest kapitalne, a najśmieszniejsze, trener Włochów Conte, przecież on już się pożegnał z reprezentacją, do Chelsea idzie, tak, od, do Chelsea od pierwszego lipca, bo ma kontrakt do trzydziestego czerwca, czyli jeszcze ile tydzień?
Tak, do Chelsea.
Ty, no, tydzień, no tam, no tego.
Dwa tygodnie.
Wiadomo, że mu przedłużą, jeżeli będzie, jeżeli będzie drużyna w grze, to dokończy, nie?
Dla Włochów dwa tygodnie. No, a dla Włochów w półfinale jakoś widzę.
Ale ten, ja też widzę, ja w ogóle zresztą bardzo ich lubię, w ogóle lubię ten ich hymn taki fajny, taki bardzo skoczny, tam drem, tego, kapitalny jest.
Tak. Właśnie.
Ale ten, ale to y, y, lubię ich barwy błękitne, przecież one są kapitalne. Natomiast mówię, że to jest śmieszne, trener powiedział, ja dziękuję, już odchodzę, y, ale mimo wszystko walczy, nie? Walczy cały czas, tak to się mówi, do, do ostatniej minuty, bo przecież to Achtung, achcę tę minutę, to było przecież osiemdziesiąta ósma minuta, w, w, kiedy Eder, Eder strzelił po, takim, po takiej solówce bramkę.
Ale Pele też ładną brameczkę strzelił Belgom.
Poza tym u Włochów to lubię, tak mówiąc szczerze, tam obrona to jest twarda, tam wchodzisz w obronę, dostajesz kopa, ta, dostajesz kopa w jaja, tam wiesz, z łokcia w brzuch, z grzywki, ta, z grzywki w tego, w ryja, dowiadujesz się, co robi twoja siostra, matka co robi, putana oczywiście musi być, nie?
A to są chamy straszne. O, o, obrażają cię w języku ojczystym.
I ten, i oni, oni, to, a przecież oni są na co dzień tacy mili. Jak pojedziemy tam na wakacje, to ci przyniosą pizzę, spaghetti, wszystko się trzy razy ukłonią, powiedzą prego, oczywiście, że wolno, a w ogóle pół dnia będzie wszystko zamknięte, bo ponieważ jest, jest, a, a ten, no właśnie syn tam dom kiedyś wynajął na Sycylii, zabrał siostrę i pojechali, i siostra wraca, mówi: Jezu, tato, przez miesiąc sami Corleone, i, a nikt nie ani słowa po angielsku.
Wo, ale wolno.
No, już się tak cieszyłam, jak już stamtąd ulatywałam z wakacji wspaniałych we Włoszech, na wyspie, z własnym domem, z jachtem. Jezu, jak się cieszyłam, że jadę z nikim, nie można było pogadać sami mafiozi. Także ten, ale piłkarsko kapitalnie. Więc ten, więc, więc to tak sobie gadamy, ale o tym Conte to, to jest też ciekawe, że facet już odchodzi, ale jednocześnie, ale jednocześnie całe swoje serce daje. My się tak śmiejemy, że Włosi to zawsze ręce do góry, że oni w ogóle mało odważni, mało jak jacyś tacy, mało, <laughs> mało, mało tacy przebojowi. Pamiętajmy jednak, że oni stworzyli kulturę europejską, właśnie Rzymianie, oni stworzyli prawo również, prawo rzymskie. Do dzisiaj, jakby ktoś nie wiedział, dlaczego pewne przepisy prawa obowiązują, to dlatego, że to jest właśnie prawo rzymskie, nie prawo dzikusów, nie prawo murzyńskie, nie prawo jakieś z Amazonii, tylko prawo rzymskie. Więc to też jakiś taki szacunek dla tej kultury, dla, choćby dla mm, malarstwa, dla muzyki. Przecież wszystkie opery to jest Włochy, to są Włochy. Wszystkie malunki, malowidła to są Włochy. I powiem tylko jeden przykład, bo niewykluczone, że trafimy na Szwajcarię. Kiedyś przeczytałem kapitalne, kapitalne porównanie w książce Nomen Omen o futbolu mojej ukochanej Wiktor Osiatyński przez Wembley do Monachium. On napisał tak, że we Włoszech za czasów Borgiów, czyli najbardziej krwawych, kiedy wszystkich truli, mordowali, zabijali, za czasów Borgiów, za czasów renesansu powstało najwięcej dzieł sztuki, których do dzisiaj nie udało się skatalogować. Natomiast w Szwajcarii przez czterysta lat demokracji wymyślono jedynie zegar z kukułką. No więc ja tylko na koniec kuku, kuku.